Witam was w kolejnym odcinku z Warcraft 3 Reign of Chaos. Dzisiaj rozdział czwarty, kampanii orków, Duchy Ashenvale. Ashenvale, kurczę, domyślam się mniej więcej, co będzie.
Przeklęty smarkacz odsyła swoich najlepszych wojowników do pracy przy budowie. Nie poradzi sobie beze mnie.
Wodzu, ten las jest jakiś dziwny. Za cicho tu. Mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje.
Zacząłeś nagle bać się duchów? Nie ma tu nic prócz cienia i starych drzew.
Anaduna Felore. Izeraduna Vantalo.
Aszterotne Fanis. <laughs>
Słyszałeś to? To miejsce jest nawiedzone. Nie boję się żywych wrogów, ale mój topór nic nie zrobi bezcielesnym duchom.
Przestań gadać i bierz się do pracy. Żeby zbudować fort dla wodza, trzeba dużo drewna. Musimy wykarczować tę część lasu.
No właśnie. Drewno dla wodza i mamy zebrać tego 15 tysięcy. Wyobrażacie sobie to? 15 chędożonych tysięcy. No tego w jednym odcinku nie da rady zrobić. Poza tym tutaj nie mam kopalni i zasoby są, delikatnie mówiąc, ograniczone.
Zastanowię się nad tym.
A swoją drogą kontrolujemy teraz...
Co tylko powiesz.
No właśnie, te ogniki.
Nie mogę dłużej czekać.
Kontrolujemy teraz wojenną pieśń.
Nareszcie.
Coś trzeba zrobić?
I teraz będzie walka z nocnymi elfami, niestety.
Wodzu, atakują nas!
Miałyście rację, siostry. Dla tych zielonoskórych bestii życie nie przedstawia żadnej wartości. Zabić ich w imię Elune!
Ja wam dam zabić.
Nie przeżyję.
Kobiety! To kobiety!
Owszem, wyglądają prawie jak elfy, choć są o wiele wyższe i o wiele bardziej zawzięte.
No i tu jest problem, <laughs> hehe. Potrzebuję trole, dużo troli. Będzie trzeba znaleźć jakąś kopalnię, bo inaczej nie da rady.
Wodzu.
Bez złota nic nie można zrobić.
Nareszcie.
<clears throat> Tutaj są wszędzie te ogniki.
Zastanowię się nad tym.
Tu jest kopalnia. Tutaj chyba bazę zrobimy.
Co tylko powiesz.
Dawać mi jednego peona, który tu jest wolny.
Tak. Dobra, dobra.
Ty, chodź tu, chodź.
Trzeba więcej złota.
O ludzie. Właśnie, właśnie, właśnie sobie to zepsułem. Dobra.
Badania zakończone.
Gdzieś ty polas. Tu jesteś.
Czego ty chcieć?
Teraz, żeby, kurczę, tu jakoś to dobrze usytuować, żeby mi tego tak szybko nie rozwalili.
Ja to zrobię. Praca, praca.
Nie mogę dłużej czekać. Nareszcie.
Pomścić Zul'jina. Co mam robić?
Wodzu? Co tylko powiesz. Zastanowię się nad tym. Dziwne są te tańczące światła. Może to właśnie duchy, których tak się bałeś? <laughs>
Coś trzeba zrobić?
Wodzu, te wojowniczki wróciły na latających bestiach.
Długo się nie utrzymają, jeśli zostaną otoczone przez naszą wilczą jazdę.
Co to czyszczenie robiło w ogóle? Aha, premię za wskazane jednostki i zmniejsza jej szybkość o 5.
Wodzu?
Kogo mam zabić?
Czym mogę pomóc? Zastanowię się nad tym.
Chędożonych hipogryfy.
Chętnie.
Co tylko powiesz.
Gdzie mam iść?
Nie mogę dłużej czekać.
Co mam robić?
Tchórzu.
Tchórzu. Kurczę, 15 tysięcy sztuk drewna.
Nareszcie.
O, shreddery.
Co tylko powiesz.
Jak miło.
A, pozdrowienia, dobry orku. Nie spodziewałem się spotkać tu jednego z was.
Przybyliśmy tu karczować drzewa, goblinie.
W okolicy żyje plemię niedźwiedzioludzi zwanych furbolgami. Dają się nam zdrowo we znaki. Zabijcie ich wodza, a będziecie kupować u nas po kosztach. Kto wie, może pożyczymy wam też kilka wyrwi drzewów.
Rozważę to.
A co tu jest do rozważania? Te shreddery po 100 sztuk są w stanie wyciągać z drzewa. I na razie nic nie kupię. Czemu wyrwi drzew? Mi się bardziej podoba shredder. Ta angielska nazwa.
Wodzu?
Wyrwi drzew, kurde.
Nareszcie. Co tylko powiesz.
Teraz wodza furbolgów trzeba by załatwić, tylko muszę tu jakąś wieżę ogarnąć czy coś.
Gotowe.
Bo inaczej cienko będzie, jeżeli zostawię bazę bez ochrony.
Poza tym trzeba mi chyba więcej peonów. Albo przynajmniej na golda.
Czego ty chcieć?
Ilu was tu w ogóle biega?
Coś trzeba zrobić? Tak. Dobra, dobra.
Tylko czterech? Tylko czterech, to tak mało. Dobra, to wy tam we dwóch sobie tam zbierajcie to drewno.
Wodzu?
A ja się będę musiał przejść na tego wodza.
Nareszcie.
Tak.
Tutaj nie będę nic dodatkowego budował. Tutaj to wszystko zostawię. Tutaj jedynie wieżyczki się postawi. I muzyka znowu się zgubiła. Jasna cholera! Moment. A zaraz to Dobra, nie naprawię na razie, bo mi przeszkadzają.
Mogę dłużej czekać. Tak, wodzu? Zastanowię się nad tym.
Dobra, teraz mogę to poprawić. Ja chyba znowu mam ten dzień, kurczę, gdzie po prostu będzie problem z muzyką. Ech. Ogniem i toporem. Tak, szkoda, że nie ogniem i mieczem. To bardziej do ludzi pasuje. Tak czy inaczej, tu jest jedna dodatkowa misja. Dodatkowa, dodatkowa w sensie jeszcze. I tak, wodza furbolgów to zaraz sobie ogarniemy, a ta druga, kurczę, nie wiem, co to jest za misja. No ale shreddery mi się przydadzą, z tym, że no właśnie.
Zastanowię się.
Czego ty chcieć?
Trzeba to tu jakoś obudować.
Chętnie. Tak. Ja to zrobię.
Trzeba więcej złota.
Trzeba więcej złota, dobra.
Praca, praca. Tak. Czego ty chcieć?
Nie mogę dłużej czekać. Co tylko powiesz.
Im szybciej tego wodza zabijemy, tym szybciej się te drewno nazbiera.
Nareszcie. Co tylko powiesz. Nareszcie.
Tylko że tych furbolgów trochę będzie tutaj po drodze.
Zastanowię się nad tym.
Mamy pierwszego.
To pewnie ci furbolgowie, o których mówił goblin. <laughs> To będzie wspaniała bitwa.
Hehe.
Zastanowię się nad tym. Nie mogę dłużej czekać. Nie przeżyję.
Co? Das Dingo!
Das Dingo, zabić!
Gotowe.
Nie! Mój jeździec!
Nie mogę dłużej
Jazda!
Gotowe.
czekać. Co tylko powiesz, wodzu.
Nie, nie zbliżać się do niego.
Dłużej czekać.
Ale tego jak najbardziej.
Tak? Za hordę, wodzu.
Gdzie mam iść?
Cholera jasna.
Niech nikt nie przeżyje.
To nie będzie łatwe. 70 dodatkowych obrażeń. Spacer powietrze, tak zwany windwalk.
Zastanowię się nad tym.
Chata furbolgów. Jest coś? Nie ma nic. No trudno.
Nareszcie. Co tylko powiesz. Nareszcie. Nie mogę dłużej czekać.
Dobra, już lepiej jest, jak tą kopię zrobię.
Co tylko powiesz. Tchórzu.
O nie, on ma stąpnięcie. Cholera.
Głowy. Nie mogę dłużej czekać.
Cholera.
Trzeba drogę!
Nie! Kurde.
Tylko powiedz.
No nie wierzę. Ale to jest upierdliwe.
Nie mogę dłużej czekać.
Kurde, to jest... Ta zmniejszona szybkość to nie działa na tego. Na szybkość ataku, niestety. Ten skubaniec ma 1600 hapca. Kamień zdrowia.
Zastanowię się nad tym.
No, a teraz pójdziemy po shreddery.
Tchórzu.
Jakoś elfy nas nie atakują. Dziwna sprawa.
Co tylko powiesz.
Bardzo dziwna.
Zastanowię się nad tym.
Kurde, tylko dwie jednostki mi zostały. Co to ma być?
Coś trzeba zrobić? Chętnie. Hmm? Ja to zrobię.
Co teraz? Ja bym, kurczę, potrzebował najbardziej jeźdźców. Kurde, nie wiem, czy robić. No, najbardziej bym sobie trolle zrobił. Dobra, mam 1500 golda. Może być.
Tak.
Zróbmy sobie więcej tych peonów.
Nie mogę dłużej czekać.
Przynajmniej do golda. Ej, coś tam widziałem, a to chyba... A nie, to ogniki, nieważne.
Co tylko...
Wkurza mnie, że na minimapie mi pokazuje, że wróg jest w pobliżu, a to są chędożone ogniki.
Zastanowię się nad
Gotów do pracy.
Dobra, nie będę budował więcej tych wież na razie. Ja potrzebuję więcej troli. Mam do 50. Dobra, to ja do 70 to ogarnę.
Gotów do pracy.
Ogólnie mógłbym tutaj też te legowiska wybudować.
Czego ty chcieć? Dobra, dobra. Tak. Praca, praca.
Dodatkowa ochrona. Więcej żywności. Na razie do 70 to zostawię.
Pomścić Zul'jina.
Dobra, mości panie, dawaj te shreddery.
A, dzięki ci. A teraz do rzeczy. Z naszymi wyrwi drzewami przekarczujecie ten las w mgnieniu oka.
No oczywiście.
Co tylko powiesz.
Plus jeszcze tutaj możemy więcej tych wyrwi drzewów albo shredderów, jak ja to lubię nazywać.
Nie mogę dłużej czekać.
Dobra, bierzcie się panowie za to.
Pomścić Zul'jina.
Wodzu!
Ile w ogóle te shreddery kosztowały? 450 golda. I 100 drewna.
Co? Kogo mam zabić?
Co tylko powiesz.
Gotowe.
Kurde, z dwóch, trzech siepaczy też by się
Pomścić
Gotowe.
przydało.
Trzeba więcej złota.
Ale potrzeba więcej złota. Zaraz będzie złoto, spokojnie. Gdzie są te elfy?
Wodzu!
Gdzie mam iść?
Nareszcie.
W ogóle te shreddery też solidne obrażenia zadają, ale nie warto ich używać w walce. Przynajmniej na razie.
Pomścić Zul'jina.
A one po 200 przynoszą, nie po 100. Dobra, pomyliłem się. Kurde, gdzie by tu najlepiej? Ja będę musiał gdzieś młyn jeszcze postawić, ale tam, gdzie jest najwięcej drzew.
Atakują nasze miasto!
O, cholera, przyszli. Nie, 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 ty gdzie?
Pomścić Zul'jina.
Ty tam się za drzewa bierz.
Mogę dłużej czekać. Co tylko powiesz.
Kogo mam zabić?
Nie, zostawcie mojego trolla.
A.
Bo was potroluję zaraz.
Nareszcie.
Gdzie mam iść?
Zastanowię się nad tym. Nareszcie.
Pomścić Zul'jina.
Dobra, zrobię trzech siepaczy. A co? Jeźdźców nie robię, ale bestia Kodo by się przydała. Dobra, to wezmę bestię Kodo zamiast tego siepacza.
Hmm?
A ty czego tu stoisz? Drewno ci się skończyło?
Dobra, dobra. Ja to zrobię.
Jesteśmy atakowani!
Noż cholera.
Co? Dobra, dobra.
Tak. Chętnie.
Nie mogę dłużej czekać. Zastanowię się nad tym. Nareszcie.
Hmm? Ja to zrobię.
No. Te wieże jako tako dają radę.
Wodzu! Czego ty chcesz? Co tylko powiesz.
Jeszcze jeden siepacz. Ja poproszę teraz ulepszenia. Kurde, to, nie no, wszystkie muszę zrobić.
Oddam życie za honor. Trzeba więcej złota.
Muszę zrobić wszystkie niestety.
Wieże zdają egzamin, jak na razie.
Mogę dłużej czekać. Nareszcie.
Teraz się przejdziemy do tych elfów. Bo będą nam tu kurde życie uprzykrzać.
Zastanowię się nad tym. Co tylko powiesz. Nareszcie.
Albo może sami przyjdą. Jak będziemy rozwalać ich ogniki.
Zastanowię się nad tym. Nareszcie. Co tylko powiesz.
Ale dziwnie tu usytuowane są te drzewa. Tu musi być ich baza gdzieś, no właśnie.
Nareszcie. Co tylko powiesz.
To są mroczne trolle, już nie leśne, tylko mroczne.
Nareszcie.
A ty gdzie? No nie naprzód.
Lota.
Co mam wodzu?
Nie.
To wielkie drzewo aż pulsuje od magii. Trzymajmy się od niego z daleka.
Ba, czy otaczają mnie sami tchórze? To drzewo jak każde inne. Ściąć je!
Ściąć je. Może dostanę więcej drewna, jak je rozwalę.
Badania zakończone.
Normalnie to jest niemożliwe, ale zobaczymy.
Nie mogę dłużej czekać.
Dziwne, że nie atakuje. Normalnie to te drzewa, to jest ratusz nocnych elfów, więc normalnie atakuje. Grabież. A właśnie, grabież, grabież. Kurczę, to się teraz przyda.
Wodzu.
O, 3000 jednostek drewna, nice.
Widzisz, mamy teraz mnóstwo drewna. Jeśli znajdziemy takich więcej, też każę je zrąbać.
To mi się wydaje jednak, że uda mi się to w jednym odcinku też, <laughs> kurde, zamknąć.
Nareszcie.
Bo nie spodziewałem się, że... Znaczy... O kurde, co to?
Tchórzu.
Duchy. Ja pierdykam.
Nie mogę dłużej czekać.
Czemu ty tych butów nie bierzesz?
Nie mogę dłużej czekać.
Kogo mam zabić? Co?
Chędożone uśpienie.
Badania zakończone.
Buty szybkości, to jest przydatne.
Co tylko powiesz.
Ale tylko dla bohatera. <laughs>
Nareszcie.
Ale przez to o wiele szybciej się porusza. Wódz mrocznych troli. Zaraz się nimi zajmiemy.
Wodzu, zastanowię się.
Nie, to jest tyłu, to jest tyłu.
Co tylko powiesz.
Patrzcie. Ta umiejętność jest zarąbista.
Badania zakończone. Nareszcie.
Z tym, że nie mogę się dostać do środka między nich.
Zastanowię się nad tym. Nareszcie. Zastanowię się nad tym. Niech nikt nie przeżyje.
Nie łapię, czemu Grom nie chciał się mnie słuchać i atakował tego mniejszego.
Nareszcie. Nie mogę dłużej czekać. Wodzu?
To jest kolejna kopalnia. O 40 tysięcy.
Zastanowię się nad tym.
Nieźle.
Nareszcie. Nie mogę dłużej czekać.
Dobra, ten niech tam... Ta kopia niech poleci na zbadanie terenu. O, już widzę.
Atakowani!
O, tutaj mamy drzewo życia.
Badania zakończone.
To nie jest drzewo życia, to jest drzewo wieczności.
Nie mogę dłużej czekać.
Zastanowię się nad tym.
Kryształowa kula, co to daje? Aha. Odkrywa wskazany obszar.
Co tylko powiesz.
Tu jest pełno drzew, idziemy tam.
Zastanowię się nad tym. Co tylko powiesz.
Naprzód, naprzód.
Zastanowię się nad tym. Nareszcie.
Dobra, jak tam z drewnem 7 koła, aż prawie połowa jest. Bardzo miło. A tymczasem... Chociaż nie. Katapulta by się przydała. Nie wiem, moment. A bo dobra, zrobię te katapulty. Będzie o wiele szybciej.
Wodzu.
Na razie się tam nie będę pchał.
Co tylko powiesz.
Ale zablokuję ich tutaj. Z tym, że wiem, że były dwa kolory, to gdzieś na górze musi być jeszcze jedna baza.
Nie mogę dłużej czekać.
Ale ja armię zostawię tutaj. To obozowisko powinno się jakoś obronić. Ale tego wykarczowali. Czy tu potrzeba bohatera? No trzeba bohatera, kurde. Ech, chciałem sobie dodatkowe shreddery kupić. Szopa goblinów, toż to chata murloków jest. Jak tam z ulepszeniami? Dobra, jeszcze tutaj to trzeba ogarnąć. Tutaj jest raczej do dwójki tylko, bo nie ma fortecy. Więc nie da się tych lepszych ulepszeń zrobić. Zastanawiam się, czy ci protektorzy są w stanie tak daleko, bo oni rzucają kamieniami. I nie jestem w stanie powiedzieć, czy mogą na <clears throat> odległość katapulty strzelać. Wydaje mi się, że nie. Ale zaraz zobaczymy. Właściwie czemu ja to tutaj robię? Że mam dwa młyny. Dobra, nie ma sensu tych peonów trzymać.
Atakują nasze miasto!
O, w mordę.
Czego ty chcieć? Dobra, dobra.
Już koniec. <laughs> Pozamiatane.
Tak. Praca, praca.
Uuu.
Coś trzeba zrobić? Tak.
Układalnia dokończa budowanie.
Chętnie.
A.
Dobra, dobra.
Kurde, nie naprawi tego.
Czego ty chcieć?
Damy radę. Damy radę. Damy radę.
Tak. Ja to zrobię.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Badania zakończone.
Dobra, udało się.
Hmm? Praca, praca. Coś trzeba zrobić?
Kurczę, się już niebezpiecznie daleko się zapuszczają. Żebym tylko nie natrafił na te elfy. Ale te elfy gdzieś stąd przychodziły. A nie stąd. Więc może... Nie wiem, czy tutaj nie ma przejścia czasem. Jeszcze jedna katapulta i ruszamy na nich. Już prawie 10 tysięcy drewna. No, sprawnie to idzie z tymi shredderami. Bardzo sprawnie. Z tym, że teraz muszą dosyć daleko chodzić. Wiecie co, może wytnijcie to tutaj.
Badania zakończone.
Będzie o wiele szybciej. Badania zakończone. Wszystkie? Wszystkie. Dobra, to teraz naprzód moje potężne katapulty. Rozwalić to w cholerę i zebrać drewno. Jak tą bazę wyczyszczę, to już będę mieć więcej niż 15 tysięcy. Nie wiem, ile z drzewa wieczności można dostać, ale... Nazywało się drzewem życia, ale wyglądało jak drzewo wieczności i teraz nie wiem.
Nareszcie.
Dobra, wy tu zostańcie z tyłu.
Co tylko powiesz, wodzu?
A może ja po prostu... O! Kopię wyślę.
Nareszcie. Wodzu?
O kurde, 4 strzały i tego nie ma.
Co tylko powiesz? Tchórzu.
Zabić.
Nie mogę dłużej czekać. Nareszcie.
Kurde, te głupie studnie. Leczą tych zgredów. Dobra, tu już mam raczej po siepaczu.
Wodzu. Zastanowię się nad tym. Kończy się złoto w naszej kopalni.
Co mam robić?
Kończy się złoto w naszej kopalni, to niedobrze.
Nie mogę dłużej czekać. Tchórzu. Norma prawie wykonana. Składy drewna są już niemal pełne. Tchórzu.
To też jest protektor.
Co tylko powiesz. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Nie, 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 nie pchajcie się tam nawet. Do tyłu.
Wodzu. Zastanowię się nad tym.
Gdzie mam iść? Dobra, dobra.
Wodzu. Wodzu. Nie mogę dłużej czekać.
Jeszcze z 500 i będzie koniec.
Kieruj mną.
Chędożone protektora, to skąd przyszło?
Co tylko powiesz. Niech nikt nie przeżyje.
Co mam robić? Co tylko zlecę.
Nie mogę dłużej czekać. Wodzu.
No nie, skąd to przychodzi? Ja się pytam.
Kogo mam zabić? A, dobra, dobra.
Nie mogę dłużej czekać.
Tam jeszcze coś mają. A nie, to z tych pobocznych chyba nie dostaję, tylko z tych głównych, niestety.
Wodzu. Tchórzu.
Gdzie mam iść?
Tak?
Co to tam kurde?
Co tylko powiesz.
Nie, do tyłu.
W czym mogę pomóc?
Mogę pomóc.
Dłużej czekać.
Bum. Ty gdzie?
Co mam robić?
Nareszcie. Wodzu.
O, gotowe. 15 tysięcy. Myślałem, że to zajmie o wiele dłużej.
Wodzu, wyręb drzew zakończony.
Dobrze, w takim razie bierzemy się za budowę osady.
No właśnie.
Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Nie będzie żadnego filmu czy coś? Nic? Znaczy przerywnika, cokolwiek. No dobra, trudno. No, trochę bardziej mi przypominało taką potyczkę, no bo to bez żadnego nic nie powiedział na koniec, ani nic. Tak czy inaczej, kolejna misja za nami. Sprawnie to poszło. Trochę mi się tu czas na OBS-ie nie zgadza. Będę musiał to sprawdzić później. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na kolejne odcinki. Do zobaczenia.